Proszę Państwa, myśmy w tej książce w większości zajęli się cywilnymi współpracownikami Służby Bezpieczeństwa, z tego względu, że właściwie ta mapa gospodarcza Zarządu Drugiego Sztabu Generalnego została bardzo precyzyjnie opisana w raporcie z likwidacji W S I, bo tak naprawdę przecież doskonale wiemy, to poświęciliśmy temu drugi tom Resortowe Dzieci Służby. Przypomnieliśmy, że Zarząd Drugi Sztabu Generalnego tylko zmienił nazwę, że tak naprawdę tak na, do dwa tysiące piątego roku nie było żadnych zmian. Więc wojskowe służby informacyjne były de facto przejściem zarządu, żołnierzy Zarządu Drugiego Sztabu Generalnego do formacji o nowej nazwie. I ten biznes, którym zajmował się, zajmowało się wojskowe, wojsko, wojskowe służby specjalne, komunistyczne wojskowe służby specjalne, został opisany przez raport z likwidacji i weryfikacji W S I. Są oczywiście jednostkowe postacie, jak na przykład Ireneusz Sekuła, który był rejestrowany przez wojskowe służby, ale w większości nasi postaci, które są w tej książce, nasi bohaterowie są zarejestrowani przez cywilną bezpiekę. Chcę tylko Państwu przybliżyć nazwiska części osób, które są powszechnie znane na okładce. Czyli mamy Zygmunta Solorza, który został opisany w książce w pierwszej części Resortowe Dzieci Media, ale ze względu na jego udział również w biznesie, nie tylko telewizyjnym, nie tylko mediowym, doktor Targalski stwierdził, że musi się znaleźć również w książce Biznes. Mamy pana Wiktora Kubiaka, znany, to ten pan z długimi włosami, nieżyjący już, znany jako sponsor metra, ale również ścisłe związki z K L D i z politykami późniejszymi Platformy Obywatelskiej. Jest Leszek Czarnecki, który w tym roku zaliczył spektakularny zjazd, jeżeli chodzi o majątek. Mamy nieżyjącego Jana Kulczyka i mamy właśnie Zbigniewa Grycana. Zbigniewa Grycana, potentata lodowego.
To wrażenie, że to są ci biznesmeni, którzy właśnie doszli własną siłą, własną pracą, mozołem do tych pieniędzy, że nie ukradli tego pierwszego miliona, że właśnie oni są później nazywani honorowymi obywatelami miast, ich się zaprasza do kapitał, kapituł różnych nagród, później się wzajemnie tymi nagrodami obdarowują, biznesmeni biznesmenom, towarzystwo towarzystwu, ewentualnie jeszcze ci biznesmeni przecież są zapraszani do innych kapituł i, i promieniuje to na inne dziedziny życia też. Jesteś, byliśmy utrzymywani w iluzji, no kto się dał na to nabrać, no na pewno część społeczeństwa dała się na to zwieść, że może to ludzie, których nie należy się czepiać, że my się ich czepiamy, Doszukujemy się jakichś ich korzeni komunistycznych, natomiast to są ludzie, którzy po prostu zasługują na to, żeby dziś cieszyć się swoimi osiągnięciami, fortunami.
Państwo znacie sprawę kontaktów ze służbami zarówno wojskowymi, jak i cywilnymi od podszewki, ale czy na przykład przy ujawnieniu zbioru zastrzeżonego jakieś zaskoczenie pana doktora spotkało?
Zaskoczenie nie, ponieważ się spodziewałem oczywiście, że cały plan demontażu komunizmu musiał być sterowany przez bezpiekę i dlatego ucieszyłem się, kiedy w dokumentach pana Krowackiego, tak naprawdę wieloletniego współpracownika Wydziału ósmego Departamentu Pierwszego, znalazłem depeszę z Warszawy nakazującą mu nawiązanie kontaktów z Jeffreyem Sachsem.
Zaskoczyło mnie, tak jak i pozostałych współautorów, jak myślę, to, że kiedy wytypowaliśmy postaci, kiedy właściwie to były takie już pewniaki do na łamy tej książki, a więc postaci, które grały pierwszoplanowe role w biznesie od osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy wiedzieliśmy już o, mieliśmy pierwsze informacje o związkach z, ze służbami specjalnymi tych osób, koneksjach rodzinnych, to jednak jeśli dogłębnie spojrzeliśmy, przyjrzeliśmy się nie tylko im samym, ale i rodzinie, to odkrywaliśmy, że nie tylko oni, ale ich otoczenie związane było a to silnie z partią, a to właśnie z Komunistyczną Partią Polski jeszcze przed wojną, a to właśnie ze służbami specjalnymi, tak samo jak ci, którzy, których właśnie wytypowaliśmy do opisania, do przybliżenia naszym czytelnikom. Tak więc chodzi o to, że to miało głębsze korzenie za każdym razem w, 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 w przypadku tych postaci, które przewijają się w książce, niż tylko miałoby dotyczyć ich samych, czyli ta, ta opowieść o tym, że mamy do czynienia z postaciami związanymi z minionym systemem, tym, który nie do końca minął, ale nazywającym się inaczej, z systemem komunistycznym, to właśnie nie tylko oni sami, ale i ich rodziny również miały te powiązania, dlatego też pewnie im łatwiej było prowadzić taką działalność, to znaczy związać się albo ze służbami, albo silnie z partią, i na czym później, jak się okazało, polegał ich sukces.
Nic mnie nie zaskoczyło, natomiast w tej książce staraliśmy się pokazać mapę przemian po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Mapę Na której są naniesione nazwiska ludzi, którzy mogli zaistnieć w biznesie dzięki pomocy służb specjalnych P R L u. Zajęliśmy się oczywiście ludźmi z tych listy najbogatszych Polaków według tygodnika Wprost i innych rankingów. Z prostego powodu. Są to najgłośniejsze, najbardziej znane nazwiska. Tych osób, które bezpieka umieściła w biznesie, jest znacznie więcej, ale skupiliśmy się na Leszku Czarneckim, na Zygmuncie Solorzu, na panu Grycanie. Skupiliśmy się na tych osobach, które są rozpoznawalne, które są znane i które przemawiają do wyobraźni czytelników.
I tam się okazuje, że tak naprawdę wszyscy ci szefowie banków, wszyscy, którzy pracowali, byli kierownikami wydziałów tak w banku handlowym czy N B P-ie, tak naprawdę wszyscy współpracowali. To było zabawne, bo spotykało się jakieś grono decyzyjne, a tam prawie wszyscy byli agentami, tak? I potem wszyscy pisali z tego sprawozdanie <laughs> do swoich oficerów prowadzących. Tylko że oni się spotykali jako pracownicy banku, a nie jako agenci Wydziału Ósmego, tak? Ale de facto to można powiedzieć, że obradowali współpracownicy Wydziału Ósmego. No i w ten sposób, jak te decyzje ekonomiczne traktować, jeżeli one wszystkie były podejmowane przez współpracowników w uzgodnieniu z oficerami prowadzącymi, czy jako decyzje oficjalnie urzędników państwowych, czy jako decyzje funkcjonariuszy bezpieki, bo tak naprawdę to bezpieka to wszystko koordynowała, tak? Czyli była jakby podwójna zależność, oficjalnie struktury państwowe, a de facto bezpieka. No i w związku z tym ta, ten demontaż komunizmu miał taki charakter, się nie ma co dziwić. Oczywiście w miarę upływu czasu dochodzili nowi ludzie i dlatego tam taką tabelkę zrobiłem dziesięciu najbogatszych.
No właśnie, na samym początku książki znajdziecie Państwo tabelkę. Zaraz, jak tylko otworzycie, jest tabelka po słowie wstępu, gdzie są wymienione różne osoby, a w większości są przypisane do nich pseudonimy, pod którymi figurują w aktach I P N jako tajni współpracownicy.
Tak, z tym, że nie, to nie jest tak, że to zależy od roku, prawda? W roku dziewięćdziesiątym to oczywiście większość, a potem to się zmieniało, no bo e, zostały uruchomione pewne procesy naturalne, tak? I e, dochodzili ludzie, e, którzy przyjechali z zagranicy, czy jak na przykład ostatnio, to już ci, to młodsze pokolenie już nie było zwi- związane z bezpieką, więc ten procent agentury wśród dziesięciu najbogatszych się zmniejsza, ale Jest wielu, wiele osób wśród tych, którzy, którzy zajmują dalsze miejsca. Tam pierwsza dwudziestka czy pierwsza pięćdziesiątka i tak dalej.
To było wszystko w takim jednym z takim systemem naczyń połączonych, bo te firmy, które były zakładane przez ludzi związanych ze służbami, którzy wprost się wywodzili ze służb, później nawiązywały współpracę z firmami y, tak zwanych biznesmenów. Dopiero po latach dowiedzieliśmy się, że ci biznesmeni mają również swoją dokumentację w y, archiwach bezpieki.
No jak Gawronik założył swoją firmę, tam jest opisane, to dyrektorem jego firmy został jego były oficer prowadzący.